Siema, przewinę wam szybko akcję z soboty. Nie jestem żadnym bohaterem, nie oczekuję tutaj żadnych oklasków, ale biję się z myślami do dzisiaj, czy dobrze zrobiłem w jednej kwestii. Nie wiem w sumie już sam. Słuchajcie, wracam z ziomkiem z centrum, godzina 12 w nocy, ja na rowerku, piękna pogoda, on na roleczkach. Zatrzymujemy się na skrzyżowaniu przy Wileniaku, ogromne skrzyżowanie. I po drugiej stronie ulicy słyszę przeraźliwy głos: pomocy, złodziej, okradli mnie, pomocy, łapcie go. I co? Zapierdala złodziej w naszą stronę. Ja patrzę, akurat miałem papcie zwykłe, nie kolarskie, na jego nieszczęście. Odkładam rower na bok, on w naszą stronę leci. I co? Łapię go. Długo się nie zastanawiałem. Złapałem go. Przybiega po kilku sekundach dziewczyna, roztrzęsiona, zapłakana i mówi, że ukradli jej portfel, pieniądze, że dwóch poleciało w inną mańkę, a gościu w inną. No i patrzę na gościa i mówię: słuchaj, daj ci jedną szansę. Nie chcę ci spierdolić życia. Na policję nie będę dzwonił, ale ona zadzwoni. Dzwoń do koleżków, niech oddają portfel, przychodzą tutaj, powiedz, że cię złapali, przynoszą portfel i rozchodzimy się, nie chcę cię znać, człowieku. Jesteś młody, po co to robisz w ogóle? Człowieku, złodziejstwo to jest najgorsze, co może być. I wyobraźcie sobie, on nie wie, co zrobić. No i co, zaczyna się wyrywać. Na glebę go przewaliliśmy, dociskamy go przez 15 minut, umoralniałem gościa. Dawaj, dzwoń do koleżków, niech przynoszą pieniądze, portfel, po co masz ci sobie życie niszczyć? Po co wam to, chłopaki, mówię. Dociśnięty gość, dyszy. I zastanawia się, czy wykręcać. I w końcu mówię, po 15 minutach nikt nie przyjeżdża, główne skrzyżowanie. To szok jest, niesamowite. No i mówię do kobitki. Dobra, dzwonisz na policję, czy nie, bo ja nie będę tutaj na nim wisiał długo, bo nie mam czasu. I ona w szoku, czy dzwonić. Ja mówię, dobra, ostatni raz się pytam, dzwonisz na policję, czy nie? A ona tak. Dobra, puśćcie go. Ja w szoku. Mówię, dobra, to puszczam go, gościa. Mówię, nie wiem, wywinąłeś się. No i zaczęli tam gadać ze sobą, a w międzyczasie jeszcze taki Gruzin, Czeczen podleciał, chciał mu po głowie skakać. I odciągaliśmy też go, żeby przypału nie miał, bo jaja ogólnie wieczór zwariowany, ale powiem wam, tam morał taki. Ogólnie mam za dobre serce. Po tym, co mi zrobili, raz mi opierdolili buty, później rower, a ja głupi papito wciąż, nie wiem, zamiast szybciutko załatwić sprawę, dzwonić niego tego w puchę wsadzają, ty to ja tego. To ja się modlę, zastanawiam nad małolatem, nad jego losem, a że on ludzi okradają, no szok, no. Nie wiem, panowie, nie oczekuję oklasków, ale podzieliłem się z wami taką historią krótką. Mam nadzieję, że jak zdarzy wam taka sytuacja, to łapać i co wam serce powie, to to róbcie. Ja zrobiłem tak i nie wiem, teraz mogę żałować bądź nie. Pozdrawiam, yo.